Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Piątek 26 tygodnia okresu zwykłego. Dzisiaj również w liturgii wspominamy świętego Franciszka, biedaczynę z Asyżu. Dzisiaj swoje imieniny papieskie obchodzi papież Franciszek. A to jest kolejny odcinek SOS, Słowa o Słowie, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Wsłuchujemy się w kolejny rozdział Księgi Hioba. Dzisiaj jesteśmy już w tym momencie, kiedy po tych wszystkich perypetiach, sytuacjach istnie tragicznych, kiedy Hiob wszystko traci, szoruje trochę po dnie i swoich wątpliwości i zmagań, kiedy zostaje zupełnie sam, kiedy nie tylko traci to, co materialne, ale to, albo właściwie tych, którzy byli bliscy, którym się wydawało, że są bliscy dla niego. Kiedy dochodzi do tego momentu, by wyznać wiarę w Boga, kiedy mówi: ja wiem, że Wybawca mój żyje i że moje oczy Go zobaczą, moje ciało Go zobaczy i całe moje ciało tęskni na spotkanie z moim Wybawcą. To dzisiaj już dochodzimy do tego momentu, kiedy do Hioba przychodzi Pan Bóg, żeby z nim dialogować, żeby z nim rozmawiać. I Pan Bóg tę rozmowę rozpoczyna od takiego jakby poematu na temat stworzenia. Od takiego może zaproszenia Hioba, przez Hioba każdego z nas, żebyśmy zobaczyli ten piękny, otaczający nas świat. To słowo jakby tak bardzo mocno koresponduje z dzisiejszym patronem, świętym Franciszkiem, który tak bardzo kochając Boga, kochając Stwórcę, ukochał też stworzenie. I Pan Bóg pyta się Hioba, czy ma wpływ na ten świat, czy mam wpływ na poranek, na zmierzch, czy mam wpływ na to, kiedy słońce wstaje, kiedy zachodzi, czy mam wpływ na te wszystkie chociażby pory roku. I Hiob odpowiada jednym zdaniem. Jestem mały wobec tego wszystkiego. Jestem mały. Co mam powiedzieć? Oczywiście, kiedy Pan Bóg pokazuje to wielkie, piękne dzieło stworzenia, zapraszając też Hioba i każdego z nas, żebyśmy stanęli i powiedzieli, no co mam mówić? Jestem mały. Kiedy patrzę na ten cały wszechświat, na te prawa, które rządzą się wszechświatem, to wiem, że nie mam na to większego wpływu. Jestem mały. Oczywiście mam wpływ poprzez taką postawę wdzięczności, takiej troski o ten świat, że nic w tym świecie nie jest oczywiste, to co najważniejsze, że to, co jest mi dane, to nie jest moją własnością, tylko to jest pewne dobro, które jest też dla mnie takim zaproszeniem, żebym się troszczył o to dobro, o ten mój mały świat, mój taki lokalny dom, moje takie lokalne środowisko, żebym umiał to przyjmować jako też taki znak obecności Pana Boga, ale też dar Pana Boga dla mnie. Umiał być za to wdzięczny. Dlaczego ta wdzięczność jest taka ważna? O tym nam mówi dzisiejsza Ewangelia i te słowa trochę może takie surowe Jezusa, takie stanowcze, ale doskonale wiemy, że to są słowa, które wynikają prosto z serca Pana Jezusa, bo Jezus nie jest tym, który dzisiaj grozi, ale nas ostrzega, który pokazuje nam konsekwencje naszego życia. Mówiąc, biada Tobie Korozaim, biada Tobie Betsaido, biada Tobie Kafarnaum. Tak naprawdę Pan Jezus pokazuje nam pewne takie postawy w naszym życiu, które możemy nazwać przyzwyczajeniami, że często możemy wpaść w taką pułapkę takiego tylko myślenia, że jak należę do jakiejś społeczności, to przez samą przynależność to już wszystko mi jest gwarantowane. Że jak jestem katolikiem, że jak jestem Polakiem z kraju świętego Jana Pawła II, że jak należę do jakiejś wspólnoty, że jak jestem księdzem, że jak jestem osobą konsekrowaną, to ja już nic nie muszę robić. Betsaida, Korozaim, Kafarnaum to są miejsca, w których Jezus dokonał najwięcej cudów. Ludzie mieszkający na tych terenach widzieli najwięcej tego, co zdziałał Jezus, a jednak ich serca były obojętne, bo są z miasta, bo są z krainy Jezusa. Czy to naprawdę wystarczy? Tak przypomina mi się chociażby ta obietnica, którą złożył nam, redemptorystom, nasz założyciel święty Alfons, że kto umrze w zgromadzeniu, będzie zbawiony. Ale przecież doskonale wiemy, że nie wystarczy wytrwać tylko w zgromadzeniu. Tak przewegetować, że wystarczy, że będę redemptorystą i to mi już otwiera drogę do nieba. To ciągłe troszczenie się o to życie z Panem Bogiem. Samo bycie księdzem nie sprawia, że jestem kimś lepszym. Samo bycie księdzem nie sprawia, że jestem bliżej Pana Boga. Nawet codzienne dotykanie w Eucharystii moimi rękami Bożego Ciała i wypowiadanie tych słów, którym Bóg przecież jest posłuszny, bo kiedy ja wypowiadam, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew moja, to przecież na moje ludzkie słowo, kapłańskie słowo, Bóg przemienia, przeistacza ten chleb, to wino w swoje ciało, w swoją krew. Ale mogę być tak bardzo blisko. Mogę być świadkiem, naocznym świadkiem i doświadczać tego cudu każdego dnia.
I doskonale wiemy, że moje serce może być bardzo dalekie. Może być sercem wilka, drapieżcy, że nie wystarczy, że kimś już jestem, że coś w życiu osiągnąłem. Nie wystarczy nawet trwać w jakiejś sentymentalnej przeszłości i tylko jakby odświeżać tą przeszłość. Nie wystarczy. Kontynuowanie pewnych zwyczajów nie wystarczy. Że to, co kiedyś czegoś doświadczyłem, dzisiaj nie wystarczy. Bo jeżeli Pan Bóg mnie do czegoś bardzo konkretnego zaprosił, czyli dał mi tak wiele łask w młodym wieku i na każdym etapie mojego życia, to nie po to, żebym jak tak usiadł na laurach i tylko się identyfikował. No ja jestem z parafii, którą prowadzą redemptoryści, franciszkanie, jezuici, dominikanie, bo ja kiedyś w przeszłości byłem ministrantem. No lubię takie momenty czasem na weselach, kiedy już tam trochę pójdzie może za dużo trunków i wtedy jak my księża jesteśmy na takich uroczystościach, czy w ogóle jakichś uroczystościach rodzinnych, czy jak są jacyś znajomi, i wtedy komuś się przypomni, że kiedyś był ministrantem, że dzisiaj nie chodzi do kościoła, ale kiedyś tam był w jakiejś wspólnocie, był w oazie. I popatrz, to jest ważne, że Pan Bóg kiedyś zaprosił cię do takiego udziału, pięknego udziału bliskości z Nim. I co się stało? Że nie wystarczy wspominać, że kiedyś coś, że byłem na pielgrzymce, że byłem w Medjugorje, że kiedyś byłem gdzieś w jakimś sanktuarium. Nie wystarczy wspominać. Nie wystarczy bazować tylko na jakichś tytułach, trofeach, które dokonały się w młodości. To mogą nam ludzie przeczytać na pogrzebie, ale to nam nic potem nie da. Pytanie jest o to, co dzisiaj. Gdyby Tyr i Sydon doświadczył tego, co my doświadczamy, to ludzie by dawno z tamtych terenów się nawrócili. My czasem łatwo kogoś gdzieś oceniamy, że ktoś jest taki czy owaki, nie chodzi do kościoła. A co jest ze mną, kiedy ja jestem w tym kościele, kiedy jestem na Eucharystii, kiedy ja przystępuję do sakramentów? I czy to rzeczywiście jest widoczne w moim życiu? Czy rzeczywiście ja korzystam z tych owoców tego wszystkiego, co Pan Bóg udziela mi w Kościele przez moje ręce, przez moją posługę, czy też przez posługę innych, w których uczestniczę? Że naprawdę rzeczą bardzo niebezpieczną jest taka oczywistość, że ja do czegoś należę, kimś jestem i już na podstawie tego wszystko mi się należy. Królestwo Boże to nie jest kwestia legitymacji i zebranych podpisów, zebranych punktów. To nie jest kwestia tego, gdzie ja w życiu byłem, co w życiu zrobiłem kiedyś. Ale Królestwo Niebieskie to jest rzeczywistość, która dokonuje się tu i teraz. Gdzie teraz jestem, dzięki temu, co w życiu osiągnąłem. Bo może być tak, że mogę mieć przez swoje życie udział w wielu rzeczach, pięknych rzeczach, kościelnych, wspólnotowych, duchowych. Mogłem wiele rzeczy doświadczyć i gdzieś się na tym zatrzymać, a może i pogubić. A ktoś może nie mieć tego doświadczenia. Tak jak mieszkańcy Tyru i Sydonu. Może ktoś może mieć takie doświadczenie nawet jakiegoś grzechu, zła, niewierności.
Ale w pewnym momencie, tak jak może dobry łotr, jak Zacheusz, jak Mateusz, będzie miał tą łaskę spotkania z Panem Jezusem. Czasem może w ostatnich momentach swojego życia. Jeżeli Pan Bóg mnie zaprasza do wielkich rzeczy, to wymaga ode mnie też wielkoduszności mojego serca, mojego życia, moich postaw. Jeszcze raz powiem, w tym świecie nic nie jest oczywiste poza Panem Bogiem. I nie ma gotowych odpowiedzi i nie ma takiej oczywistości i takiej pewności poza Panem Bogiem, Jego miłosierdziem, Jego dobrocią. Pomyślmy o tym dzisiaj tak po Bożemu, żebyśmy nie byli tylko koneserami antykwariatów, koneserami, którzy ciągle tylko żyją wspomnieniami, kiedyś to było, tylko żebyś patrząc na swoje życie, na swoją historię, na to, do czego Pan Bóg cię zaprasza każdego dnia, przez sytuacje, przez wydarzenia, przez znaki, które się dokonują, chociażby tym takim znakiem w Kościele, życia Kościoła jest synod, który odbywa się w Kościele, który odbywa się w Rzymie, wsłuchiwanie się w głos, nie w pogłoski, <laughs> nie w plotki, ale w głos, który dokonuje się tam w sercu Kościoła. I umiejętność rozpoznawania tego głosu, tego znaku, a nie tylko życie wspomnieniami. Kiedyś to było. Jeżeli to jest inspirujące, jeżeli to jest rozwijające, to tak. Ale tylko wtedy, kiedy otwieram je na dzisiaj, na jutro, na tą nowość, na tą świeżość Ewangelii, tak jak powie papież Franciszek, na tą niespodziankę Pana Boga, na tą niespodziankę miłosierdzia. Bóg przychodzi tu i teraz, w tym momencie, tego poranka, w dzisiejsze południe, popołudnie, w twoich dzisiejszych rozmowach, spotkaniach, może też i samotności. Bóg chce przyjść do ciebie i chce ciebie nawrócić. Chce otworzyć twoje, moje serce. Chce otworzyć twoje, moje oczy, moje uszy, żebym zaczął więcej widzieć, więcej słuchać i więcej doświadczać sercem Pana Boga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć, do zobaczenia jutro.